Dzień dobry wieczór wszystkim naraz i każdemu z osobna. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Sceneria inna niż zazwyczaj, bo nie mam możliwości znalezienia grafik, które mógłbym wstawić do materiału, a to dlatego, że dzisiaj pomówimy sobie o książce, która nie została w żaden sposób zekranizowana czy zobrazkowana. Jeśli jednak z tak głupiego powodu zdecydujecie się na nieobejrzenie filmu do końca, to nie dość, że natrzaskam po ryjach, to jeszcze nie dostaniecie żadnego filmu przez pół roku. W każdym razie jakiś czas temu skontaktował się ze mną niejaki Tomek Matera i powiedział, że wydaje swój debiut autorski w postaci książki i chciałby, żebym ową książkę zrecenzował. Zapytałem się go, czy chodzi o recenzję, czy o reklamę, jednak Tomek powiedział, że chodzi mu o recenzję, a reklamą niech zajmuje się wydawca, tak więc otrzymał już ode mnie na starcie dużego plusa za cojones. Ja się zgodziłem, książkę otrzymałem, przeczytałem i oto ta książka. Zanim jednak przejdziemy do recenzji, ustalmy sobie dwie zasady. Po pierwsze, nie jestem jakimś chorym koneserem, który będzie się godzinami zaczytywał w jedno słowo, oczekując, że odkryje w nim dwudzieste dno, przeżyje katarzis albo książka zmieni jego życie. Jeżeli podczas czytania książki czas płynie szybciej, a historia poprawia mi humor, to dla mnie jest to dobra książka. Jeśli jednak po przeczytaniu jednego zdania mam ochotę wydłubać sobie oczy albo żałuję, że nie urodziłem się ślepy, jak w przypadku Chłopów czy Nad Niemnem, to taka książka dla mnie jest gówniana, niezależnie od tego, jakie wartości za sobą niesie. Druga zasada jest taka, że nie jestem debilem, tak więc ta recenzja będzie bez spoilerów. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zacznijmy może od tego, co sama książka ma o sobie do powiedzenia. Kaleki szermierz Uther MacFlan nade wszystko pragnął usunąć z drogi Skowronka i odzyskać pozycję u boku generał Wiktorii Dauberg. Nie spodziewał się, że eskortowanie czarodziejki Agnes z Rubinowej Wieży wprawi w ruch nieodwracalny bieg wydarzeń. Amber, dyplomatka Heptarchii Oryksejskiej, podąża szlakiem zaginionej siostry, jednak los drwi z jej poszukiwań. Jedyne co odnajduje to grób Agnes, ślady okrutnego mordu oraz trop wskazujący na fechmistrza MacFlana. Co wyniknie z ich spotkania? Tymczasem w mieście Wież jego niezłomny obrońca Coriolan musi stawić czoła nie tylko żałobie po utracie żony i córki. Gebryjczycy podnieśli buńczuk na zachodzie i wkrótce staną u bram Oryksu. Losy postaci splatają się na tle wojennej zawieruchy w pogmatwany węzeł tętniący od ludzkich przywar i namiętności. Z tygla wydarzeń nikt nie wyjdzie nieodmieniony. Obsesja, zdrada i ambicja zaprowadzą bohaterów na skraj przepaści i na dno upadku. Bowiem gdy ceną odkupienia jest wyrzeczenie się zemsty, ludziom wojny pozostaje tylko jeden wybór. I w gruncie rzeczy nie mogę powiedzieć nic więcej, ponieważ tutaj pojawia się pierwszy plus tej książki, mianowicie akcja jest nieprzewidywalna i to w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Historia nie jest z góry narzucona i nie można stwierdzić na samym początku, o czym będzie, ponieważ jeden wątek wpływa na drugi, kompletnie mieszając trzeci i cała ta historia jest jednym wielkim efektem motyla. W niektórych książkach wystarczy przeczytać pierwszy rozdział, żeby domyślić się końca. Tutaj, żeby poznać historię, trzeba przeczytać całą książkę. Niestety przez to, że wątki łączą się po odpowiednio długim czasie, a historię można określić słowem nieliniowa, to niezbyt często towarzyszy nam syndrom jeszcze jednej strony i kiedy czytałem tę książkę, to czytałem ją przy pomocy techniki Pomodoro, czyli dwadzieścia pięć minut czytania i pięć minut przerwy, żeby w pewnym sensie czasami się zmuszać do rozpoczęcia kolejnego rozdziału czy podrozdziału. Jednak mimo wszystko książkę czytało się całkiem sprawnie i przyjemnie. Nie czułem, żeby książka się w jakikolwiek sposób dłużyła, a jednocześnie nie było to na tyle szybkie, żebym czuł swojego rodzaju niedosyt. Wydaje mi się, że zarówno długość książki, jak i poszczególnych rozdziałów czy podrozdziałów jest idealnie dopasowana. Kolejnym plusem, który prawdopodobnie miał duży wpływ na przyjemność czytania, jest użyty w książce język, który jest odpowiedni i pasujący do klimatu. Podczas brutalnych walk nie brakuje słów, które opisują niezbyt smacznie wyglądającą anatomię ludzkiego ciała, podczas kłótni nie brakuje przekleństw, a podczas walki na morzu nie brakuje słów doskonale znanych marynarzom. Czytając, nie mamy wrażenia, że jest to nie mająca sensu książka dla dzieci, wypociny typowego sebiksa z osiedla, czy dzieło kogoś, kto się chce pochwalić tylko tym, że zna więcej słów niż inni. Wszystko jest odpowiednio zbalansowane. Właśnie to sprawia, że książka jest bardzo wciągająca. Czytałem ją przez dwa dni po cztery godziny dziennie i wracając do normalnych zajęć po takiej sesji, cały czas miałem w głowie wydarzenia opisane właśnie w tej książce. Dodatkowo, kiedy czytałem o walce na arenie, w głowie miałem wiwatujące tłumy i szczęk uderzanej o siebie stali, a kiedy czytałem o bitwie morskiej, fale w mojej głowie zagłuszały telewizor w pokoju obok. Jednocześnie po skończeniu książki przez kilka ładnych godzin zastanawiałem się, jak potoczy się dalsza akcja. Niestety jednak od czasu do czasu byłem wyrywany z tego transu, ponieważ całkiem często rozdziały czy podrozdziały zaczynają się w pewnym sensie od połowy, mianowicie bez żadnego wstępu czy wprowadzenia i wydawało mi się czasami, że zamiast przewrócić jedną stronę, przewracałem cztery. Nie wiedziałem, dlaczego bohaterowie znajdują się tam, gdzie się znajdują i dlaczego robią to, co robią. Na początku wydawało mi się, że jest to całkiem spoko zabieg, ponieważ czytelnik mógł sam uzupełnić historię, jednak przez to, że pojawiało się to całkiem często, rodziły się w mojej głowie pytania, na które nie miałem jak uzyskać odpowiedzi, co było delikatnie rzecz ujmując frustrujące. Jednocześnie wstęp sam w sobie jest jakiś taki nijaki i wydaje się być z jakimś wymuszonym zapłonem, który dopiero później ma nadać historii odpowiednie obroty.
Jednak nie wiem, jak temu zaradzić, ponieważ jakoś trzeba wprowadzić głównego bohatera. A jest nim Uther McFlan, czyli właśnie ten tytułowy kulawy siermierz, który jest napisany bardzo ciekawie. Jego historia, charakter, działanie i nastawienie do życia nie kłócą się ze sobą, a wszystko splata się w jedną całość. Jednocześnie jest to taki typ, który zawsze się dobrze prezentuje jako główny bohater. Cyniczny, sarkastyczny, znudzony życiem profesjonalista, który koniec końców i tak jest dobrym człowiekiem na swój szalony sposób. Jeśli miałbym go porównać do jakiejś innej znanej postaci, to pewnie byłby to doktor House, który zamiast leczenia ludzi zajmuje się fechtunkiem, a zamiast laski ma miecz. Nawet bycie kulawym się zgadza. I tutaj teoretycznie kończą się wady i zalety kulawego szermierza, które przykuły moją uwagę podczas czytania, jednak wypisałem sobie jeszcze kilka rzeczy, które też rzucają się w oczy, ale nie wiem, do której z tych dwóch kategorii je zaklasyfikować i wydaje mi się, że jest to raczej indywidualna kwestia. Po pierwsze, jak już powiedziałem, język jest dostosowany do sytuacji, jednak osoby, które nie znają się za bardzo na orężu, mogą mieć problem ze zrozumieniem, czym jest korbacz, garłacz, berdysz czy pałasz. Jednak jakby nie patrzeć, znajomość tych i innych określeń pozwala się jeszcze lepiej wczuć w historię. Po drugie, świat nie jest opisywany za bardzo dokładnie, a niektóre elementy takie jak działanie magii czy geografia są uznawane w pewnym sensie za oczywiste. Może to wywołać swojego rodzaju konsternację, jednak nie można przecież cały czas prowadzić czytelnika za rączkę. Jednocześnie wszyscy bardzo dobrze wiemy, że dwudziestostronnicowe opisy przyrody nie są najciekawszym tematem. No i trzecia kwestia, czyli zmieniający się w pewnym sensie narrator. Chodzi mi tutaj o to, że w zależności od sytuacji narrator może mieć inną wiedzę i inne zdanie niż wcześniej. Na przykład, jeśli przedstawiona jest walka dwóch stron konfliktu, to narrator, opisując działania jednej z nich, nie wie, co robi ta druga i vice versa. Jednocześnie może to od czasu do czasu powodować problemy, ponieważ tak jak zmienia się wiedza narratora, tak samo zmienia się jego nazewnictwo i może się zdarzyć taka sytuacja, że w jednym akapicie ta sama osoba będzie nazywana wielkim wojownikiem, a w drugim barbarzyńcą. Trochę to dziwne, ale ostatecznie pozwala jeszcze lepiej wejść w buty bohaterów. Ostatecznie Kulawy Szermierz Tomka Matery otrzymuje ode mnie siedem i pięćset trzydzieści dwie tysięczne gwiazdki na dziesięć możliwych, co nie jest w żaden sposób matematycznie wyliczone. Oznacza to najzwyczajniej w świecie, że prawdopodobnie szybko tej książki jeszcze raz nie przeczytam, ale na pewno będę śledził poczynania Tomka i będę czekał na jakąś kontynuację i w momencie, w którym taka kontynuacja się pojawi, prawdopodobnie do Kulawego Szermierza wrócę. W każdym razie polecam, a jeżeli zastanawiacie się nad zakupem książki i ten materiał Wam nie wystarcza, to w opisie pod tym filmem znajdziecie link do strony, na której będziecie mogli przeczytać całkiem spory fragment książki, bo jest to mniej więcej dziesięć procent, jest to pierwsze sześćdziesiąt dwie strony, tak więc może to Wam pozwoli na decyzję.
Przy okazji w opisie znajdziecie też link do profilu autorskiego Tomka, na którym możecie znaleźć różnego rodzaju aktualności i tego typu pierdoły. A to jest koniec tego odcinka, widzimy się w następnym, przynajmniej mam taką nadzieję, a do tego czasu trzymajcie się ciepło, no i cześć!